Cześć, siemanko. Dobra, mówcie dalej.
Siema, dzisiaj wbijemy wielki opening. Ej, jesteście? Hej.
Wbijamy jedną skrzynię, w której próbujemy wydropić Spajka!
Wbijamy wielki opening. To ja sobie raz zagram.
My nagrywamy filmik.
Poczekajcie. Ja teraz zagram.
Filmik prawdziwy, nie taki na niby.
Na walce z bossem.
Przepraszamy za ten.
Zagram. Za te głosy to siostra i kuzynka.
I musisz iść na dół. Dajcie.
Wybieramy Karla.
Nie, ludzie, wybieramy sorry, teraz nagrywali moi kumple, dobra. Bierzemy Ricocheta. No i co, spróbujemy jakiegoś solo shutdowna, no to gramy. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Fajnie, że nie widać mnie. Dobra.
Kapi, mamy zamknąć.
Jak widzicie, ludzie, są inne skrzynki. I patrzcie, pokażę wam nowe Power Cubesy. Tak wyglądają nowe Power Cubesy jak księżyc.
Kapi, mamy ich zamknąć. Ja też. Ty, Patryk, mogę zagrać jedną grę?
To tu jest na przykład Karl. Ciekawe, czy go obiję. Ale nie na odcinku.
Co to spadło?
Nie na odcinku.
Weź.
Nie na odcinku.
Muszę to podnieść.
No nie na odcinku, bo mnie to zabiją.
O!
A muszę mieć dobre wrażenie na odcinku.
Thank you and make you.
Ludzie, no to co, jeszcze nikt nie zginął. Na razie tutaj dziewczyny się strzelają.
Się. Awesome.
Jezu Maria, ile to będzie trwało ten mecz. Dobra, ludzie. Jest tu Tara gdzieś z szelką. O, Bibi.
Co to tak strzela?
Bibi Tik. Co porobiła dziewczyna? Co porobiła? Tą Bibi. Co porobił tą Bibi? Cyk, dobra, rzuciliśmy ulta, ludzie. Może ich dobijemy. Patrz, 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 patrzcie. Dobiję ją. Spróbuję.
Nie musimy.
Dobiję, dobijemy.
Nie musimy patrzeć. Patryk.
Nie, bo nawet nie musicie ten, bo to mi nie pokazuje. Dobra, ludzie, zostało trzech.
Strzeliłam się, ty umała siostrę, potem ja.
Dwóch zadymiarzy, dawać. Lecimy.
Nie wolno strzelać w siebie.
Nie.
Nie strzelamy w siebie. Wujek, nagrywam odcinek.
Co?
Nagrywam odcinek na YouTube'a.
Mhm.
To lecimy, no nie, i boss się na mnie steamował, jeszcze ta Bibi tu jest cholerna. No i
Kto powie prawdziwość, nie będzie stelony?
ludzie, jak widzicie, no zająłem drugie miejsce niestety, ale na przykład szósta ranga na Rico.
No to kto powie prawdziwość, nie będzie stelony, a kto powie nieprawdziwość, nie będzie stelony.
Cicho. 30 na przykład. To ludzie, piszcie w komentarzu.
Okej?
Cicho.
Ja proszę powie prawdziwość, jak mój kot nie, okej?
Piszcie w komentarzach. Cicho bądź. Piszcie w komentarzach, jakim mam grać brawlerem.
Czy będzie to numerek 1 to będzie Bo, numerek 2 to będzie Shelly, numerek 3 to będzie El Primo.
Okej. Czekaj. Nie, czekaj. No to, jak ja powiem prawdziwość, jest teraz.
Głosujcie.
Jak powie nieprawdziwość, to teraz.
Dobra, no to jaki mam, wszyscy zadecydowali na tego, na Bo.
Na mnie, okej? Mhm. No to powiem prawdziwość, jak mój kot mnie poznał. Nie teraz.
Więc lecimy z meczykiem. Może zrobimy wam, może nazbieramy jakieś skrzyneczki i zagramy.
No to jest prawdziwość.
I może trafimy Pamelkę.
Ale jakby nie uwierzyć, no to teraz.
Więc cicho bądź.
<laughs>
Dobra, ludzie, jak widzicie, to ja już tu będę pompował Bu.
Ej, no to mój kot pierwszy, kotka psotka z moją babcią wszyscy i widziałam kotkę psotkę.
Ale najpierw tamtą skrzynkę. Bo to jest mniej możliwe, żeby mnie zaatakowali.
I kotka psotka
Mogę zagrać z Kacprem?
Jestem na odcinku.
widziała mnie i kotka psotka
Mogę zagrać z Kacprem na odcinku?
Możecie grać?
mnie nie widziała.
Dobra, to ludzie, ja skończę rundkę i zaraz wpadnie do mnie mój kolega.
Kotka psotka mnie widziała i mnie poznała. Potem mnie pogłaskała i tyle.
Mogę zagrać, Patryk?
I poznaliśmy się.
Ludzie, nie mogę stracić pucharków, muszę wbić pucharki.
No to jest prawdziwość.
Ze mną bijesz, człowieku, mam 9000.
Jak dużo teraz.
A mój kolega ma tu 9000, więc tutaj bez podjazdu będziemy.
Okej, teraz twoja kolej. Jak poznałaś swoich braci?
Jak widzicie, tam Bibi z rikoszetem. W końcu może kogoś dobije.
No, po prostu oni się urodzili, ja też i
Dobra, ej, ja biorę różne.
To możesz mnie obserwować.
byliśmy siostrami. No, nie wiem.
Jak widzicie, ja tu próbuję Pamelkę.
Czekaj, nie.
Z Pamelką tu próbuję jakieś triki.
Tak jest Stella.
Oglądasz mnie?
Tak jest Stella.
Spróbuję to z Pamelką jakieś triki, ale tą szelkę najpierw trzeba by było podjechać.
Ludzie.
No, wiesz, to jest
Ja bym bota wybrał.
Tam jak widzicie, tam jest jakiś Darylek.
opóźnienie.
Hej, Sroga!
Sześcioma. Który?
Daryl!
Co?
Chodź tu, głupi gnój.
Petrota. Co?
Albo ty. Ty!
Petrota.
Dobra, leżysz.
Jesteś głucha.
Cyk.
Ej, Petrota.
Dobra, zamknęło mnie.
Okej, to bawmy się Fortnite.
Ludzie, dawać!
Nie!
Pompujemy! Panu wyjdzie tu w moje miny. Cyk.
Umarłeś.
Cyk. Jestem na odcinku, cicho.
Ej, a ty robisz miniaturki, Patryk, czy bez?
Nie, bez minutek. Ej, dobra, bo ludzie, bo mnie tu Bibi ciśnie.
Czemu? A, ty słaby youtuber. Słaby youtuber, jak bez miniaturek.
Nie, no nie, nie. Ludzie, ratunku!
Ej. I tak czwarte.
To tylko umarł Kamila umarłaś, okej?
Dobra, ludzie, mam czwarte miejsce.
To jeszcze może umarnąć, okej,
Wyjście.
To zagrać.
wiem, co może umarnąć i może.
Dobra, ludzie, jak widzicie,
Mam cię.
Mogę zagrać?
cicho bądźcie. Jak widzicie, teraz gram z Kacprem, moim kolegą. I spróbujemy teraz sobie wbić dużo pucharków.
Mogę zagrać.
Cicho bądź.
Wszyscy umarły oprócz mnie.
Weź.
Cicho. Ja biorę teraz, ludzie, Franka.
Dobra, czyli mnie nie lubisz.
Lubię cię, cicho.
No to daj zagrać.
Za chwilę. Dobra, ludzie, no to co, gramy dalej? Spróbujemy tu zagrać jakieś 5. Jakieś 5 razy próbujemy zagrać. Ciekawe, czy nam się uzbierają jakieś skrzynki. Jak widzicie, coś mi się dostało.
Ej, a to się ładne?
Dobra, już nic.
Nie wiem.
Ten mój kolega jest oczywiście legendarnym. On ma już 9000 pucharków aż, więc jest Cox.
Nie wiem. No to co?
Mary Cox.
20 rangi.
Kamila, chodź.
I 20 rangę. Jak widzicie, położyliśmy ładnie 21.
20.
Kamila, chodź.
Bibi wyskakuje.
Dlaczego?
Opsa.
O!
Ult.
Wesoła Kacpra.
Ult.
Chodź, bo nie będę twoją
Ult.
Bum.
przyjaciółką.
I niestety, ludzie, przegraliśmy, bo my zabili przed ultem.
Minus 3, spróbujemy jakąś skrzynkę otworzyć.
6. Naprawdę, a za chwilę 80 tysięcy doświadczenia.
Kamila, proszę.
Dobra.
Mogę zagrać?
I dobra, ja wbijam 15 rangę, bo ja mam punktów.
Mogę to ja potem?
Dobra, to weź może kartę.
No ej.
Mogę ja potem?
Nie. Dobra, jak widzicie, ja wziąłem Bibi. Zaczynam meczyk.
I weź telefon i przegraj.
Mogę potem zagrać?
Dobra.
Widzicie na odcinku, jak się szybko ten pasek ładuje?
Bo ja mam inne.
A mój kolega właśnie ten wbija ten.
15.
Wbija 15 na 8-bitowcu.
A mam 14, więc mało brakuje. Ej, w ty go podjeżdżasz, wiesz, że on się trzeba.
Ludzie, no to co, kontynuujemy dalej meczyk.
Czekaj, czy to twój telefon?
Patryk, bo cię Frank podjeżdża.
Ludzie, uciekaj.
Nie lumaj, lumaj.
Uciekaj!
Uciekaj.
Geniuszu, zginiesz.
Nie walcz, tylko uciekaj.
Zginiesz, geniuszu, uciekaj.
Zginiesz.
Uciekaj. Dobra, brawo.
Ale co?
Uciekniesz.
To ucieka. Ale Filip na sobą?
Dobra, spróbujemy teraz przechwycić tego bota, zanim go rozwalą. Próbujemy zwinąć cuby.
Jest. Ja też gram. Ja też gram.
Bierz tego ósmego.
Tego grubego cuba.
Proszę, 8, mamy 8 cubów, więc jest dobrze. Nadal są 4 drużyny.
Ej, zginąłem od...
Niestety muszę zobaczyć.
Uciekaj.
Muszę już iść. Ludzie, sorry, ale już kończę odcinek. Elo.